Trzecia Aleksandra Grzywacz, Dela, e, Jal, Dele, Dela Jala Lochgraf.
Hejo, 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 z tej strony Aleksaa, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Witam was o poranku, jest ósma rano i zapraszam was do oglądania odcinka dnia ze mną. Dzisiaj się będzie mega dużo działo, Boże mega, także już wam opowiadam co. Ogólnie wstałam.
Nice.
Bardzo ciężko wstałam, nienawidzę wstawać rano. Bo idę zaraz na praktyki. Potem jedziemy do stajni, ogarniamy konie, w sensie ja ogarniam, Matiego nie ma. Mati już o piątej pojechał pociągiem do Świnoujścia na Cavaliadę. Ja zostałam, ponieważ mam egzamin. I o dziewiętnastej trzydzieści po stajni mam egzamin i potem od razu jedziemy też do Świnoujścia i jadę sama autem i będę jechać cztery i pół godziny, rozumiecie to? Sama do Świnoujścia, masakra. Nie wiem, czy ja dam radę. Także zabieram was ze sobą w moją podróż przez cały dzisiejszy dzień. A ja się muszę rozbudzić, bo jest tragedia. Ja bym jeszcze poszła spać. W nocy wróciliśmy ze stajni Iskra z obozów. I dzisiaj znowu podróż. I ogólnie zrobimy ponad tysiąc siedemset kilometrów z Matim w cztery dni. Czajcie to. Masakra.
Słuchajcie, jestem już po praktykach i trochę mi się przeciągnęły, bo już jest po trzynastej. O trzynastej to już miałam być w stajni, żeby się ze wszystkim dzisiaj ogarnąć. Także szybko jedziemy do stajni ogarniać konie. I w ogóle jeszcze byłam w drukarni, pozobaczcie takie koła do koła fortuny, ponieważ będę na Cavaliadzie nagrywać mega odcinek, takiego czegoś jeszcze na moim kanale nie było. I właśnie te koła fortuny mi są do tego potrzebne. Także mam nadzieję, że będziecie oglądać. Ja biorę klucze od auta, też się przebrałam szybko, ładowarka do telefonu i lecimy do stajni, bo ja o dziewiętnastej trzydzieści mam ten egzamin i kurczę, jeszcze się na niego nie, nie zaczęłam uczyć, także szybko trzeba ogarniać konie, muszę tu wrócić, że się muszę spakować. Ja w ogóle nie jestem spakowana na to Świnoujście. Muszę się spakować na Świnoujście i już od razu na y, Strzegom, nie? Bo po prostu jedziemy ze Świnoujścia do Strzegomia, także tragedia. Wjeżdżam już do Rio, czternasta zero pięć, mamy godzinkę spóźnienia, ale myślę, że zdążę ze wszystkim. I mam Wam bardzo ważną wiadomość do przekazania, a mianowicie przeprowadzamy się! Przeprowadzamy się, ale nie konie, tylko ja z Matim. Przeprowadzam się z tego mieszkania, w którym wiecznie wiercą, w którym wiecznie jest hałas, w którym wiecznie jest remont. Przeprowadzam się W sumie my z Matim do tak cudownego mieszkania. Boże, słuchajcie, jak wy, jak wy je zobaczycie, to padniecie. I jeśli w ogóle zobaczycie, gdzie jest to mieszkanie, w jakiej lokalizacji mniej więcej, wam kiedyś pokażę, to również padniecie. Ja znalazłam to mieszkanie w internecie, e, bo już szukaliśmy z Matim, bo już nie mogliśmy wytrzymać i szukaliśmy tych mieszkań i nagle się pojawiło i mówię, Boże, umawiamy się na oglądanie. Zadzwoniłam, umówiliśmy się. Ja po prostu, ja byłam pewna, że ja tego mieszkania nie dostanę z Matim, bo to by było za piękne, jakby to mieszkanie e, było nasze. W sensie nie nasze, tylko wiecie, żebyśmy mogli je wynajmować, bo zazwyczaj ludzie robią castingi, kto je może wynająć. Także uważałam, że to byłoby zbyt piękne, aby to mieszkanie trafiło do nas i nawet nie, nie wiązałam z nimi nadziejami. Ale właścicielka nam powiedziała od razu, że dostajemy to mieszkanie i normalnie się prawie popłakałam ze szczęścia. To mieszkanie jest przepiękne, ogromne, yy, no jest tak super zrobione, jest takie cudowne, że będę ten aktualizować, w sensie nie aktualizować, tylko będę na nowo odpalać kanał Aleksaa Style i będę wam nagrywać całą wyprowadzkę, całe pakowanie, będę wam nagrywać to nowe mieszkanie, no po prostu coś wspaniałego. Musicie to zobaczyć. Dobra, już weszłam do stajni, w sensie wjechałam do stajni, widzę dziewczynki na łące, także idziemy się przywitać. A kto tu idzie? Dzień dobry! No co to był za kwik? Jakbyś chciała, ale nie mogła. Dzień dobry, kruszynki moje. Co robicie? Stoicie sobie w cieniu. Dobrze, dobrze, bo dzisiaj taki upał. Więc trzeba się chować w cieniu, co prymusia. No, masakra, tak gorąco. Gdzieś na obiadek, czy wam przynieść tutaj? Przyniosę wam, co? Tak jak ostatnio. Dobrze, to idę po obiadek, bo już jest pora obiadowa, także wam zaraz przyniosę. Czekajcie. Dobra, w sumie sprowadziłam, bo się dzisiaj spieszę, także raz, dwa. Zjedzcie sobie tutaj już obiadek w żłobie. Dzień dobry, Dilutko. Co tam? Co tam, ty szpiegu, ty mały? Jesz sobie sianko? Zjadłeś cały obiadek? No pięknie. Wszystko zjedzone. Idę wam zrobić pudełka. Znowu muszę sama pudełka robić, Matiego nie ma. To ja muszę to zrobić, wszystko ogarnąć. Odebrałam też dostawę jedzonka dla dziewczynek. Nuba Grow jeden musli. E, I paczuszka przyszła z Four Horses. Tam możecie zamówić wszystkie, wszystkie pasze i suplementy, jakie chyba są. I kodzik rabatowy macie w opisie. Przyszły mi też ochraniacze. Pamiętacie, jak robiłam tą wielką przymiarkę ochraniaczy? I te były akurat w rozmiarze M.
No i były za małe, także dosłali mi teraz elki i teraz już powinny być na Dilę bardzo dobre, są przepiękne i będą mega fitować z siodłem i ze wszystkim, co mam brązowe. I tutaj już sobie porozstawiałam pudełeczka dla dziewczynek. I czas robić pudełka. Jej, pudełka zrobione. <laughs> Dałam radę, Mati, możesz być ze mnie dumny. Pokażę Wam, że ten spray na muchy naprawdę jest sztosem i naprawdę działa. Patrzcie, ile my tu znowu mamy much. Cała szyba jest w muchach. Uwaga. <coughs> I zaraz much nie będzie. Wszystkie. No już większość spadła. Także no zarąbisty jest ten preparat, naprawdę. Jedyny, który działa, który ja używam, który serio działa. No i teraz tylko trzeba te muchy pozamiatać, a tu już nie ma praktycznie nic. Taki gorący dzień nie może oczywiście zabraknąć inhalacji dla Dilusi. Bardzo ważna rzecz. Inhalacja, a ja się w tym czasie zajmę kopytkami. Wyczyścimy, nie? Zrobimy olejem. Pomiziam moje źrebaczki. Jezu, jest tak gorąco, naprawdę. One są całe mokre. Na dworze jest taki skwar. Chyba są trzydzieści trzy stopnie czy trzydzieści dwa. Tak słońce parzy, że to jest jakaś tragedia. Upał niesamowity, nie? Źrebaczki kochane. Co tam, Lowciu? Co powiesz? Co powiesz? O Jezu, fuj. Dzięki. Jestem cała osmarkana. Dzięki. A Prima, Prima pilnujesz mamusi? Tak, jak się inhaluje? Pilnuj mamusi, żeby nie uciekła. Ja idę po olej i po wodę. Co? No co? Jezu, ty jesteś taka słodka, nie? Taki słodki mały źrebeczek. No i kopytka też, czy coś glancuś, umyte, naolejowane, przepiękne. Musiałam Dilę też popsikać tym na muchy, bo po prostu zaczęła tak panikować. Tyle much ją oblazło, no masakra. Nie wiem, co jest w tym roku z tymi muchami, jest jakaś tragedia. Popsikałam i zobaczcie, jest spokój. Stoi sobie grzecznie z nóżką i nagle koń anioł. I ja naprawdę tak z całego serca polecam ten preparat. On jest mega sztosem. Co mnie tu zaczepiasz? Co mnie tu zaczepiasz? I ja wcale nie mam współpracy z tą marką, żeby nie było. Nie współpracuję z tą marką, ale jest to produkt naprawdę godny polecenia. Dobra, wszystkie koniki wymiziane, ukochane, zaopiekowane, jedzonko zrobione, tak, Dilusia cała ogarnięta. Można jechać na Cavaliadę, no a my koniki widzimy się w niedzielę po Strzegomiu i przywiozę wam prezenty z Cavaliady, obiecuję, każdemu przywieziemy po prezenciku. Dobrze? No, także nie tęsk-, nie tęsk, Cie, nie tęsknijcie tak mocno, buziaki. Nara, koniki. szesnasta zero siedem, jadę do domu. Szybko się umyję, szybko się spakuję, szybko się nauczę na egzamin i pojadę na egzamin. Chyba w tej kolejności to zrobię. Jeszcze byłam na zakupach, bo nie mam jakichś tam podstawowych rzeczy typu żel do mycia twarzy, krem z filtrem do twarzy. Tak, w końcu go zacznę używać, bo moja twarz już jest, już jest tak czerwona, że to jest tragedia. A będę teraz sporo na słońcu, także kupiłam krem z filtrem do twarzy. Eee, jakąś wodę do picia, wiadomo, pierdoły. I szybko gnam do domu. W ogóle nienawidzę się pakować, ale wy już to wiecie. Naprawdę nigdy nie wiem, co wziąć ze sobą. I ja najchętniej bym wzięła całą szafę, bo nigdy nie wiem, co będę miała ochotę ubrać. I czy mi nie będzie za zimno, czy za ciepło, czy deszcz będzie padał, czy nie będzie padać. Boże, naprawdę nienawidzę się pakować. A jeszcze mam tak mało czasu, żeby to zrobić. Ale potem od li-, pierwszego lipca jedyne, co będę robić, to ogarniać moje nowe mieszkanie i koniec wyjazdów, w sensie odpoczynek od wyjazdów na jakiś czas, chillera w domu i tylko zajmowanie się konikami, bo studiów już też nie mam. Teraz mam ostatni tydzień studiów, ale to już też Wam mówiłam i będę tylko zajmować się domem, jak gospodyni domowa <laughs> i końmi. No jeszcze Wam powiem, że trochę się stresuję dzisiaj tą podróżą, bo nie wiem, czy kiedykolwiek jechałam tyle kilometrów i tyle czasu sama bez Matiego, no bo my zawsze się zmieniamy co jakiś czas, żeby druga osoba mogła sobie odpocząć. A teraz całą trasę będę musiała jechać sama, tyle kilometrów, tyle godzin, jeszcze w nocy po ciemku. I kurczę, trochę się stresuję, że nie dam rady, ale zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki. W ogóle Mati jest już na Cavaliadzie i wysyła mi zdjęcia i filmy, jak jest tam pięknie, jak jest cudownie, po prostu tak zrobione. Ja już chcę tam być, ja już bym była z nim tutaj od rana na tej Cavaliadzie, ale akurat dzisiaj mi ten egzamin wpisali, akurat dzisiaj, a tak to już bym była też od rana na tej Cavaliadzie i po prostu jest tak pięknie, że mm. Umyłam się, ogarnęłam i czas się wziąć za naukę. Została mi godzina do egzaminu. Sorry, mam czkawkę. Została mi godzina do egzaminu i zobaczę, czy teraz się jeszcze spakuję, czy wrócę po egzaminie się spakować. Zobaczę, jak mi to pójdzie. Dobra, nauka mnie pokonała. Stwierdziłam, że to nie ma sensu i tak się nie nauczę. Będę strzelać, trzymajcie za mnie kciuki. Także zaczęłam się pakować. I ja nienawidzę się pakować, ja nie wiem, co mam brać, ja nie wiem, jaka będzie pogoda, w sensie no niby ma padać, ale ona się zmienia z godziny na godzinę, także na trzy dni biorę cały stos ubrań i po prostu, no, <clears throat> nienawidzę się pakować. Boże, nie wiem, czy wy rozumiecie mój ból, <laughs> ale ja tak nienawidzę się pakować, ja zawsze połowę rzeczy zapominam i, i nie wiem, co mam wziąć i...
Dobra, muszę się wziąć w garść, bo zaraz muszę wychodzić na ten egzamin. I ja chcę się już spakować i prosto z egzaminu wyjechać do Świnoujścia i już tutaj nie wracać. Ale jest ciężko, wam powiem. Zawsze muszę coś kupić na wyjeździe, bo zawsze coś zapomnę i zawsze po prostu muszę coś kupić. Także tak mi się nie chce. Jestem przerażona tą podróżą. Nie chce mi się, chce mi się spać. Mm, ciężko to będzie. Sorry, że wam dzisiaj cały dzień narzekam, ale ponarzekać też czas, czasem trzeba. E, <laughs> a ja mam z wami taki dobry vibe i wam lubię też narzekać. No, nie wiem, co mam jeszcze wziąć, Boże, no, piżamę. Piżamę nie spakowałam. Piżamę muszę wziąć. Spakowana. Mam nadzieję, że wszystko. I ruszam na egzamin. Trzymajcie kciuki, chociaż nie spodziewam się fajerwerków, bo wiecie jak jest. Um, wyszłam z egzaminu. <laughs> No słuchajcie, no nie zdałam. E, zabrakło mi dwóch punktów. Miałam równe pięćdziesiąt procent, a od sześćdziesięciu procent jest zdawanie. A na to, że nie umiałam kompletnie nic i wszystko zgadywałam, to uważam, że i tak jest to niesamowity wynik, że tyle udało mi się strzelić. Ale ogólnie oni często, jak dużo ludzi nie zda, to obniżają progi właśnie o te dwa punkty, więc liczę na to, że obniżą te progi i zdam i nie będę musiała tego poprawiać, ale nie przejmuję się. Kierunek, słuchajcie, Świnoujście, będę tam pewnie o pierwszej w nocy. Jazda. Obowiązkowy przystanek, oczywiście. K F C, tak. Popłaczę się. Do dwudziestej pierwszej czynne, a jest dwudziesta pięćdziesiąt siedem. Już mnie nie obsłużą. Mm, a miałam taką ochotę na K F C, na twisterka. Jadę dalej, zostały mi równe dwie godziny trasy, także myślę, że na luzie o dwudziestej trzeciej mam być na promie. Git. Ej, udało się. Jestem pod K F C kolejnym i słuchajcie, tamten był czynny do dwudziestej pierwszej i ja byłam dwudziesta pięćdziesiąt siedem, a ten był czynny do dwudziestej drugiej i ja tak jechałam, żeby zdążyć. E, i byłam tu dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa, czyli osiem minut przed zamknięciem, ale jeszcze mnie obsłużyli. Także idzie mój twister i fryteczki zaraz. A ja mam jeszcze, słuchajcie, godzinkę drogi, także nie jest źle, spoko mi się jedzie, pusta droga. Myślałam, że będzie gorzej, ale nawet nie czuję zmęczenia. No i ten. I się cieszę, że jutro będę cały dzień na Cavaliadzie, bo jest tam tak pięknie, że... O takie żarcie walczyłam. Ej, nie wiem, co się stało. Mam dwadzieścia kilometrów dosłownie do promu, a nagle jest taki korek, po prostu, no i byłam na takiej górce, więc widziałam ten korek jakby z górki i on się tak ciągnie. Ja nie wiem, co się stało po prostu, czemu w ogóle to jest tak ciemno.
Ej, no tak mi się dobrze jechało, pusta droga od Poznania i w ogóle żadnego zamieszania i dwadzieścia kilometrów przed promem jest taki korek, że po prostu... No patrzcie to, od dziesięciu minut jadę po prostu jak flaki z olejem. Wolno, co chwilę stajemy i nie mam pojęcia, o co chodzi, a na nawigacji nawet nic nie jest pokazane, że jest korek. Ej, mam już godzinę w plecy, serio, cały czas jadę w tym korku i co się okazało, e, przed nami, tam daleko przed nami jadą auta, s-, które przewożą skrzydła od wiatraków i po prostu te skrzydła są tak wielkie, że oni muszą powoli jechać i Jezu, ja nie wierzę, że cała droga mi minęła tak gładko i w ogóle szybko, nadrobiłam dużo czasu, a tu godzinę jadę dwadzieścia kilometrów. Boże! Myślałam, że się popłaczę. Ja nie mogłam znaleźć promu. W sensie to jest tak wielkie coś. I nawigacja podprowadziła mnie pod zupełnie coś innego, pod jakiś prom do Szwecji. Pan się śmiał, że to jest prom do Szwecji. A ja co? I znalazłam prom, który odpłynął mi trzy minuty temu i muszę czekać dwadzieścia minut na następny. A myślałam, że ta podróż tak gładko do samego końca pójdzie. Ale chyba już jestem w dobrym miejscu, bo auta stoją i też czekają, a tam nie było nikogo, gdzie ja byłam wcześniej i byłam już tak zesrana, chciało mi się płakać. Jest północ i jestem godzinę w plecy po prostu ze wszystkim już ponad. I Mati czeka w apartamencie na mnie, a ja nie wiem, co mam robić. Wybiła pierwsza w nocy, wjechałam na prom i jestem pierwsza, czyli pierwsza będę wyjeżdżać. I już za jakieś dziesięć minut powinnam być u Matiego w domu. Ale mi się chce już spać i brzuch mnie boli. I plecy mnie bolą, tyle godzin siedzenia w aucie. Ale już zaraz będziemy. Płynę bardzo powoli. Ale płynę. W ogóle, gdy miałam czterdzieści minut do celu, gdy jeszcze tu jechałam, no to był McDonald's i Mati chciał, żebym mu kupiła w McDonaldzie wrapa. No bo za czterdzieści minut będę na promie, to raz, dwa przepłynę i, i ten, i będę. I minę, minęły dwie godziny od tego czasu, a ten wrap tu nadal jest. I <laughs> będzie już chyba niedobry, jak Mati go dostanie. Zaczynałam ten odcinek w łóżku. <laughs> Kończę ten odcinek w łóżku. Słuchajcie, myślałam, że mnie jakaś jasna cholera jeszcze wczoraj trafi, bo przyjechałam pod ten nasz blok, gdzie mamy mieszkanie i pół godziny szukałam miejsca parkingowego, bo wszystko zablokowane tylko dla mieszkańców i nie było można nigdzie stanąć i stoję gdzieś mega daleko i Boże drogi, myślałam, że już wczoraj nie wytrzymam. Także przyszłam i poszłam od razu spać. Od razu. I teraz wstaliśmy, jest godzina dziesiąta.
I idę się zacząć szykować na kawaliadę. Idę się umyć, ogarnąć. Także kochani, widzimy się już na kawaliadzie. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek pełen moich nerwów, pełen moich narzekań, ale lubię sobie dla was ponarzekać. Dobra, kończę. Idę na kawaliadę. Pa!
Spotkałam się w końcu z...
Wewnątrz strefy V I P. Dobrze, jak się zobaczy, to jest ogier kryjący. Patrz, będą ci smakować.